Hej, właśnie wchodzimy na nocną premierę Wiedźmina 2, która się odbywa za tymi drzwiami. I tam są atrakcje, których jeszcze nie widzieliśmy.
To jeszcze nie ma.
No więc tak, rozdawane są właśnie plakaty.
Te plakaty, nie pomijcie ich, bo później tak będzie trochę wtopa tak z tym plakatem. Kto jeszcze nie ma plakatu?
Jak się bawisz?
Kto jest kolega?
Można zagrać. Młody człowieku, jak się bawisz?
Państwo plakat.
Jak można pograć?
Świetnie się bawię.
Z wami czytałem, tak.
Świetnie się bawię. Chciałbym zakupić grę.
Proszę, kto jeszcze nie ma plakatu? Tu kolega.
Można dopiero po północy, mimo że gra ma zabezpieczenie, które nie pozwala jej uruchomić przed północą, to i tak nie można jej kupić przed północą.
Słuchajcie, a teraz dla zabawy. Rozdajemy plakaty w nocy okularach.
To jest trochę bez sensu, ale okej.
I okulary, proszę.
Czujemy ten taki
Proszę.
Pusty stand, taki smutny.
klimaks w tym jest.
Proszę.
No, standy puste.
Proszę.
Wszystko zeszło, jeszcze nic nie zeszło. A tutaj widzimy Wiedźmina, który jest odpalony w rozdzielczości troszkę nieodpowiedniej dla tego ekranu, ponieważ obraz jest zniekształcony.
Proszę. Kto jeszcze ma okulary? Ty masz okulary, ty nie flaszka, rękawiczki możemy zabrać. Proszę, proszę. Proszę. A masz kości? A ja mam. To możemy zagrać, proszę.
No, co się dzieje?
Ktoś jeszcze nie ma plakatu? Proszę. Proszę, plakacik.
Marcin.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś z Państwa nie ma plakatu, to zapraszamy do nas.
Ale są inni koledzy, jest Maciek i...
Rozdajemy je. A co? Słuchajcie, bo miał być konkurs z trudnymi pytaniami i będzie konkurs trudny pana. I teraz tak. Kolejeczka ustawia się od wejścia głównego do kas.
Jedyne co można kupić.
W kasach się kupuje grę i wychodzi tędy tutaj koło windy na zewnątrz.
To jest jedyna szansa, żeby kręcić w Empiku.
Podobno dla wszystkich wystarczy gier, także ktoś nie ma plakatu jeszcze?
Doceńmy to, ponieważ normalnie nie można tutaj kręcić.
Nie masz plakatu. Proszę. Jak się człowiek spóźnia, no to później ma za karę. Ja byłem punktualny. Proszę bardzo. Proszę. Dobra, słuchajcie, jest tutaj jeszcze...
W Andorze słyszałem
A i nawet nie wiecie,
Podniesie rękę,
artykuł o
co ludzie są w stanie zrobić za plakat.
a nie będzie znała odpowiedzi, musi oddać plakat, dobra?
Wszystko.
Tak, tak. Jak ktoś nie nie wziął udziału w konkursie, bo może dostać plakat.
Ale fajny plakat.
No to może dostać za darmo, dajemy tutaj.
To jest dobry plakat.
Proszę, słuchajcie, ustaliliśmy zasady, tak?
To jest dobry plakat.
Żeby nie było siary, bo to wszyscy będą zgadzać, że nikt nie wie. Dobra, uwaga. Pytam pytanie. I tak króciutko.
Elementy zbroi wiedźmińskiej na tym, na piedestale.
Kolega wiedzieli. Mistrzu, jesteś świetny. Naprawdę.
Patrzcie tam.
Tak z batystów, ja tak wystartowałem kręcę na tego rodzaju. Zresztą w jedynce też jest fragment o batystowych rękach, prawda?
A, nie można się tam dostać, ale tam są...
Gratuluję, gratuluję.
Komputer jest przystrojony siekierą oraz elementami zbroi.
Dobrze, mam nadzieję, że się nie nagadaliście
Jest rękawica i hełm.
Wiedźmina. Dobra, słuchajcie, kolejne bardzo trudne pytanie.
To nie jest wiedźmińska,
Ale to okazało takiego hardcora, naprawdę.
No,
Wiedźmin nie chodzi w takim.
nie chodzi. Już nie ma.
Czy tacy wiesz, co nie wytrzymali z nerwów, kupili snajpera.
I to jest właśnie tajemnica City Interactive. To jest tajemnica City Interactive. Inni czekają z premierą, a w tym czasie City sprzedaje gry.
Mamy prawidłowe odpowiedzi dwie. W związku z tym robimy dogrywkę.
Co zrobimy?
Nie wiem.
Strasznie drętwe to.
No.
Tych plakatek nie można kupić.
Się nic nie dzieje tak naprawdę.
Je można zdobyć wyłącznie tutaj w Krakowie.
Nie no, możemy tu zrobić coś.
Gandhi teraz takie plakaty dają.
Podobno jest jeden gość w Polsce, który chce obskoczyć dzisiaj wszystkie empiki w Polsce, żeby zdobyć po jednym takim plakacie.
Witam, witam, tak.
Tak jest.
Mamy go tutaj! <laughs>
No dobrze.
Gratulacje! Brawo! Ja nie robię zdjęć, ja tylko kręcę film.
Ja wezmę jeden.
Niezapomniany wieczór.
Soundtrack też jest stosowny.
Jest godzina 23:55, co oznacza, że za 5 minut zaczną sprzedawać Wiedźmina.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, bo może być różnie.
Uznaliśmy, że to ostatni moment, żeby wyjść z klasą.
Tak.
Zachowując twarz.
Już nie będziemy kupować jakiegoś Wiedźmina.
No, więc na koniec kącik muzyczny.
Jeszcze raz.
Akurat pan przestał grać. Kurczę.
Nie, nie, nie. Gra tylko.
Już? No, dobra. Kraków, moi drodzy. Kraków.
No nie wiem, czy Warszawa bawiła się lepiej. Nie sądzę.
Nie no.
Kręć, kręć.
To tam.
To dźwięk Wiedźmina.
To chyba, to nie, to tamten.
To dźwięk Wiedźmina trafiającego do sprzedaży. O mój Boże, Wiedźmin 2 ma premierę!
Ej, to dzwon Zygmunta bije, on tylko na specjalne okazje bije, na premierę Wiedźmina, nie?
Zygmunta, tak.
Dzwon Geralda.
Brzmi pierwszy raz od... A, nie będę... <laughs> Nie chcę kontrowersyjnych dowcipów opowiadać.
Od Kajka i Kokosza.
Tak, no ale tak. Więc Wiedźmin 2 jest już w sprzedaży.
O,
Uczcijmy to!
To jest dżingiel skomponowany specjalnie na tę okazję.
Przez tego, Balcara.
Witcher Team. Przez Paula McCartneya.
A teraz powiem ci najdłuższy dowcip o policjancie. Się policjant nie myśli, koniec dowcipu.
To jak z blondynką, no. Dobra, jaki jest najmniejszy Czekałem, bo chciałem, żeby pytanie o to. Dwóch plus pies. Jeden umiał czytać, drugi pisać, a ktoś musiał inteligencji pilnować.
Ale fajnie się śmieje.
Tak, to jest...
Tylko przywitać, jesteśmy wielkimi fanami tvgroup.pl.
Bardzo miło, bardzo miło, miło mi.
Witamy, witamy. Z Oświęcimia jesteśmy.
No ja wprawdzie nie z TV gry, ale...
Krzysztof.
Ale
Hej.
Miło, miło was zobaczyć.
dzięki, będziemy trzymał.
Was również.
Dzięki.
Do zobaczenia na internecie.
Cześć.
Hej.
Załapałem się na fanów TV gry. Spoko.
Co możemy nagrać?
No nie, no nie wiem. Ale ogólnie to...